Siemka mordeczki, witam was w dzisiejszym odcinku z tej strony, oczywiście nie kto inny jak ToMaSs. Na start, słuchajcie, kod promocyjny ty, o, my, a, s, s, y, ty. Wpisujcie ten kod, bo naprawdę to jest jeden wpis, a możecie zgarnąć fajne skiny na stronie, bo to jest skrzynka za darmo. Wystarczy wpisać mój kod i takiego skina możecie sobie wypłacić. Ale w ogóle fart, skin za trzy złote mi dropnął, to jest całkiem spoko jak za darmo. I w dzisiejszym odcinku jest gruby odcinek, bo robimy kontrakt za pięć tysięcy złotych. No jest to gruby kontrakt. Gruby, czyli musimy, czekaj, za pięć tysięcy to musimy kupić po pięć, po pięćset złotych skiny chyba. Tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Kontrakt. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Słuchajcie, ale to jest grube. pięć tysięcy w kontrakcie dajemy. Możemy mieć albo trzy tysiące, albo dwanaście tysięcy. I czy my chcemy to robić? No to może nas uratować, jak nam dropnie coś za dwanaście ka, albo możemy stracić dwa tysiące. Dobra, ja to robię. Raz, dwa, trzy, słuchajcie i coś drogiego. pięć tysięcy, czyli na zero wychodzimy. To jeszcze jeden kontrakt, jeszcze jeden kontrakt, ale teraz za osiem tysięcy może. sześć stówek, sześć stówek od skina zróbmy. Weźmy, słuchajcie, szczęśliwa jakieś, to może jakąś kosę. Dobra, kontrakt na łupki. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Lecimy kontrakcik i może teraz nam coś fajnego wyleci z kontraktu. Dajemy sześć tysięcy, a to jednak... No możemy mieć piętnaście tysięcy i mamy, słuchajcie, jakieś gówno chyba. No jesteśmy w plecy trochę, kurde, no słabo. To jeszcze zróbmy na koniec upgrade. Upgrade'ik, słuchajcie. Mm, a to musimy najpierw kupić skina. Dajmy za tysiaka. Za tysiaka skinek. Upgrade. Dobra. pięćdziesiąt procent. To jest fajny skinek. Prawa strona. No i niestety spaliło nam. Dobra, ja się z wami <laughs> żegnam, bo kurde pech. Pech i jeszcze raz pech. Dobra, siemanko, nara.